Już od jakiegoś czasu za mną to chodzi, że jak ustanawiam, właśnie ja miałam takie różne dziwne wyobrażenia odnośnie tego, jak coś się wydarzy, kiedy ja coś ustanawiam. I dotarło do mnie bardzo mocno to, że jeśli na przykład ustanawiałam apetyt dla Dominika, to myślałam, że to przyjdzie tak magicznie, <laughs> tak? A przyszło coś takiego w sercu, że przyszło pragnienie wspólnych spacerów. I chodzi o to, i zauważyłam przynajmniej w moim życiu coś takiego, że często jest tak, że ja coś ustanawiam, ale droga przyjścia jest inna, niż ja sobie wymyśliłam, że będzie. I żebyśmy byli po prostu otwarci.
To jest bardzo ważny klucz techniczny co do tego właśnie, bo najczęściej mamy wyobrażenia prostolinijne. Ustanawiam, dzieje się, a to właśnie nie. Przychodzi jakaś chęć, pomysł, a właśnie często my bagatelizujemy pomysły. Rozumiecie, o co chodzi? A to z duszy, albo a ciekawe, czy to z Boga, ale nie robimy tego. Nie? Albo przychodzi coś i odbijamy, tak? Czyli ustanawiasz pracę, przychodzi, a ty mówisz, nie, bo ja nie chcę tej. Ale po prostu żeś przed chwilą robił, nie? A później, ale czemu nic nie działa, Boże, przecież robię, a Bóg mówi, już ci tyle łódek wysyłałem, nie? Jest taki kawał nawet czy coś, nie? Zielonoświątkowi pastorzy gdzieś tam go opowiadają często, ale on jest adekwatny. Modli się człowiek, jest pod te, tam jej zalało, nie? Tak jak w 90 którym, drugim, czwartym, nie pamiętam, w Polsce była powódź, zalało i modli się człowiek, mówi, Boże, pomoc, ten coś tam, że chce przełom czy coś i tam, wiesz, ktoś podpływa, ej, pomóc ci, nie, bo Bóg mi pomoże. Później podpływa jakiś drugi, ej, pomóc ci, nie, bo Bóg mi pomoże. Helikopter przelatuje, ej, pomóc ci, nie, bo to Bóg mi pomoże, bo ja się modlę do Boga, Bóg ma mi pomóc. I w końcu go zalało, umarł, poszedł do nieba, pyta się, czemu mi nie pomogłeś? On mówi, jak nie, tu ci łódkę wysyłałem, tu coś, tu coś. Przez pomysły przyszło, przez jakieś różne życiowe rozwiązania. My często jak jesteśmy przeduchowieni, to oczekujemy jakichś takich magicznych różdżek. A Bóg w 99% będzie działał naturalnie. Poprzez to, że ty się o coś modlisz, a nagle przyjdzie ci pomysł. I teraz ty masz iść w odwadze za tym pomysłem, bądź przyjdą osoby, które ci coś powiedzą. Masz iść w odwadze, spróbować ten pomysł i wtedy ten pomysł jest odpowiedzią na twoją modlitwę. Dlatego ja mówię, dla tych, co macie braki finansowe, czy jakiś zastój jest w życiu ogólny, to jest to, że nie słuchacie właśnie tego. Bo to zostało na pewno powiedziane, bo Bóg nie jest głuchy. Obiecał, że odpowiada na modlitwy od razu, więc musi to być wokół ciebie. Więc po prostu jedna jest jeszcze rzecz. Nie słuchasz.